Dzisiaj chcę Was zaprosić do czytania mojej najnowszej książki. Książka jest inna niż wszystkie te, które do tej pory napisałam, co nie oznacza, że przestaję pisać poradniki. Oczywiście przygotowuję kolejne i one niebawem też się ukażą. To jest taki trochę przerywnik pomiędzy poradnikami, chociaż merytorycznie pewnie zawiera to samo. Chcę Was zaprosić do czytania anielskich opowieści. Są to bajki, są to tak naprawdę bajki. Natomiast uciekłam od słowa bajki przede wszystkim dlatego, że są to opowieści dla dorosłych, nie dla dzieci. Gdybym napisała bajki aniołów, to pewnie chcielibyście je czytać swoim dzieciom, tak? A no nie, nie są one dla dzieci przeznaczone. Być może niektóre z nich tak, jak najbardziej, ponieważ nie ma w ich tematyce nic takiego, czego dzieci nie mogłyby poznać czy usłyszeć, ale zawierają też takie tematy, które będą zrozumiałe tylko dla osób dorosłych. Opowieści anielskie, opowieści aniołów. W pierwszej wersji były to bajki z morałem, ponieważ do każdej opowieści był jakiś morał, który gdzieś tam umieściłam. Usunęłam te morały. Usunęłam, ponieważ uważam, że każdy czytelnik powinien sam wyciągać z tych bajek, z tych opowieści swoje własne wnioski. Myślę, że macie do tego prawo jako czytelnicy, żeby odkrywać, interpretować po swojemu. I wierzę, a może nawet powiem, że wiem, że każdy z Was znajdzie w takich opowieściach coś zupełnie innego. Każdy z Was zwróci uwagę na coś innego i wyciągnie z takiej opowieści przesłanie czy morał dokładnie taki, jakiego w danym momencie potrzebuje. Opowieści anielskie są wielowątkowe i pomimo, że w pierwszej chwili wydają się właśnie taką prostą bajką, która najczęściej pokazuje, jak każda bajka, zmaganie światła z cieniem, czy zmaganie dobra ze złem, tak? Tę konfrontację dobra ze złem. To jest charakterystyczne dla wszystkich bajek. Pomimo tego uważam, że nic nie jest jednoznaczne. Ten podział na dobro i zło jest dosyć umowny. Dlatego też właśnie uważam, że każdy powinien sam przemyśleć takie anielskie opowieści, żeby zobaczyć, co jeszcze kryje się pod spodem. One są oczywiście dosyć czytelne, one nie są wcale zagadkowe, no, tak jak przystało na bajki. Opowieści anielskie zawarte w tej mojej książeczce są, myślę, bardzo czytelne dla każdego i w pełni zrozumiałe dla każdego. Natomiast, tak jak powiedziałam, one są wielowątkowe i chyba każdy znajdzie w nich różne cenne informacje także dla siebie. Bardzo chciałam, żeby te bajki były pozytywne, to znaczy tak jak każda bajka, powinny nieść takie przesłanie, które daje nadzieję, które pokazuje, że świat jest dobry, że ludzie są dobrzy, że zawsze dobro zwycięża. Nie zawsze mi się to udało, w niektórych bajkach pojawiają się takie wątki, czy też takie zakończenia, no, pod znakiem zapytania. Niektórzy z Was mogą powiedzieć, no ale dlaczego? Przecież to nie jest happy end. Otóż w życiu też nie zawsze jest happy end. W jakimś momencie naszego istnienia coś zostaje zawieszone. Tak jakby pewne rzeczy potrzebują czasu, żeby wszystko się poukładało, albo potrzebują zrozumienia, żeby wszystko się poukładało. Wszystko zależy zresztą od perspektywy, bo zwróćcie na to uwagę, w wielu bajkach mamy na przykład bohatera dobrego, tak, i bohatera tego negatywnego. No i ten dobry bohater zwycięża, otrzymuje rękę księżniczki, a ten zły bohater jakby odpada, gdzieś tam przegrywa. I nikt nigdy nie zastanawia się, co dalej z tym złym bohaterem. A przecież to też człowiek czujący, wrażliwy, który po prostu no, wybrał coś z cienia, a nie ze światła. No więc w moich bajkach też są tacy bohaterowie, którzy wybierają, no nie tak, jak powinni wybrać, gdyby chcieli rzeczywiście być szczęśliwi i nieść światło i służyć światłu. Nie wszyscy służą światłu, tak jak w życiu. W życiu też nie wszyscy służą światłu. Niektórzy wybierają cień i mają do tego prawo. A zatem w moich bajkach znajdziecie takie wątki, w których no właśnie niektórzy ludzie opowiadają się po stronie cienia. To nie oznacza, że, że gdzieś tam dzieje się coś strasznie złego, ponieważ to indywidualny wybór, indywidualna ścieżka i taki człowiek sobie żyje, dopóki się nie przebudzi. W pewien sposób pamiętajcie, że wszyscy zdążamy do światła i również ci ludzie, którzy wybierają sobie cień, kiedyś do tego światła dotrą. Dlatego każda opowieść anielska jest jakby zatrzymanym w kadrze jakimś momentem życia, jakąś sytuacją, która pokazuje, skąd się to wszystko wzięło i dlaczego tak, a nie inaczej się potoczyło. To może być też przestroga dla niektórych, to może być takie spojrzenie z pewnej perspektywy, żeby też zrozumieć ludzkie zachowania, żeby też zrozumieć, dlaczego jedni właśnie wybierają światło, a inni wybierają cień. Zawsze stoi za tym jakiś problem tego człowieka. Gdyby wszyscy byli szczęśliwi, gdyby wszyscy kochali siebie, to pewnie nie dokonywaliby tych właśnie dziwnych wyborów. No ale to takie tłumaczenie tylko niektórych wątków z tej książki, ponieważ oczywiście większość bajek, większość opowieści, które zamieściłam, Jest, mam nadzieję, pozytywna i inspirująca i pokazuje różne ważne lekcje, które warto odkryć i warto w życiu wykorzystać. Mam nadzieję, że te bajki, że te opowieści spodobają się Wam. Mam nadzieję, że Was zainspirują i mam nadzieję, że przysporzą Wam wielu pięknych, ciepłych wzruszeń. Przyznaję, przyznaję się, że niektóre bajki, które przychodzą przecież do mnie też z jakiegoś tam wymiaru, niektóre bajki mnie wzruszają ogromnie i mam nadzieję, że Wy też będziecie mogli doświadczyć takich pięknych odczuć przy czytaniu mojej książki. Bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam.